Rozbicie eldeńskiego kręgu było początkiem. Nie do końca. Bo zanim cokolwiek runęło, już się chybotało. Rozbicie kręgu było konsekwencją intryg, konspiracji, tajemnych planów, wydarzeń, które nabrały rozpędu na długo przed ostatnim aktem Mariki. O tych wydarzeniach dziś wam opowiem. Zanurzcie się ze mną w ciemność, która wszystko zapoczątkowała. Rozdział pierwszy. Noc Czarnych Noży. Nadeszła noc, cicha i nieuchronna, która miała być początkiem nowego porządku. Wielka konspiracja, aby zniszczyć złoty układ, wymagała ofiary tak wielkiej, iż wymazała obraz uwielbianego przez tłumy i błogosławionego przez drzewo Erd, Godwyna zwanego Złotym. Z idealnego przedstawiciela złotego porządku stał się reprezentacją czegoś tak strasznego, że ziemie pomiędzy nie pamiętają jego wizerunku z czasów chwały. Gdy noże poszły w ruch, były nasycone mocą runy śmierci skradzionej przez Ranni, która własnymi słowami zadeklarowała, że udało się jej skraść samą śmierć. Bogowie nie umierali, nie mogli. Marika usunęła runę śmierci z eldeńskiego kręgu, aby zapewnić nieśmiertelność złotemu porządkowi. Ale Godwyn był pierwszy. Jego śmierć spowodowała szok w ziemiach pomiędzy. Nie został zabity ciałem. Została mu skradziona dusza. A bez jej kierunku pozostał żywy, ale pusty. Gnijący pod ziemią, rozrastający się w plugawą sieć śmierci, oplatającą fundamenty świata. Zabójczynie z czarnych noży nie były zwykłymi wojowniczkami. Ich kroki nie zostawiały śladów, a ich ostrza niosły coś więcej niż śmierć. Niosły wymazanie. Ze sztyletami zbrojonymi w moc runy śmierci przecinały nie tylko ciało, ale i duszę, zabijając jedno i drugie, doprowadzając do ostatecznego unicestwienia bytu. Jednakże Godwyn nie otrzymał łaski śmierci totalnej. Nie. To byłaby litość w porównaniu z tym, co się z nim stało.
Bogowie mieli być nieśmiertelni. Bogowie nie umierali. Ale w nocy czarnych noży splecione losy Godwyna i Ranni złamały to prawo. On stracił duszę, a ona ciało. On jako ofiara nie miał wyboru. Ona natomiast, jako konspiratorka, dobrowolnie złożyła ofiarę. Runa śmierci została podzielona. Jedna część, by zabić ciało, druga przeznaczono dla Godwyna, aby unicestwić duszę. Czarne noże obaliły mit nieśmiertelności. Noc czarnych noży nie była tylko zamachem. Była aktem buntu, mającym na celu destabilizację układu władzy. Była szpetnym końcem epoki i początkiem świata, którego porządek nie zna litości. Rozdział drugi. Boska konspiracja. Czemu Godwyn Złoty musiał zginąć? Kim był i dlaczego przeszkadzał? Syn Mariki i Godfreya, a jednak zniknął, jak pionek w większej grze. Zadajmy sobie pytanie. Jaką rolę odegrała jego matka w tym wszystkim? Złotowłosa empirejka rasy Numen o powiązaniach z czarnymi nożami. Niosła w sercu ciężar dawnych krzywd i traumę, które mogły popchnąć ją do zdrady własnego porządku, a także do użycia Mesmera w brutalnej kampanii przeciwko Hornsentom, fanatykom, którzy niegdyś gnębili jej lud. Co mogło być ważniejsze niż dobrobyt Godwyna, ulubieńca złotego porządku? Dlaczego przekleństwo plugawej nieśmierci było ceną wartą zapłaty? Dlaczego Godwyn musiał tak cierpieć? Ranni? Półbogini związana z boską dwuistością Mariki. Czy konspirowały razem? Jakim celem się kierowała? Jak udało się jej zdobyć runę śmierci? Wiemy, że Ranni z pomocą nieznanych sprzymierzeńców skradła fragment od Maliketha, wiernego cienia Mariki, by uzbroić czarne noże. Ale jaki interes zabójczynie miały, by jej pomagać?
Ich motywacje pozostają zagadką. Nie jest jasne, czy czarne noże działały na rozkaz Mariki, Ranni, czy realizowały własne cele. Ale ich precyzja sugeruje, że były kimś więcej niż zwykłymi pionkami. Ale dlaczego? Co popchnęło półboginię, córkę Rennali i Radagona, by sięgnąć po broń zakazaną? Ranni chciała zuchwale oszukać bóstwo zewnętrzne, aby uwolnić się z jarzma ich opresji. Jako empirejka była więźniem przeznaczenia, narzuconego przez dwa palce, sługi większej woli. Śmierć jej ciała była jedynym sposobem na wolność. Chciała uwolnić się od czasu złotego porządku, od przeznaczenia dyktowanego przez większą wolę. Wiedziała, że bez śmierci Boga i śmierci jej własnego empirejskiego ciała nic się nie zmieni. Dlatego Ranni dostała fragment runiczny, który zabija ciało, a Godwyn musiał umrzeć w duchu. A Marika, matka Godwyna, bogini, jaka jej rola była w tym wszystkim? Czy była niewinna? Czy akt rozbicia eldeńskiego kręgu był spowodowany rozpaczą matki cierpiącej po stracie ukochanego syna? Czy Marika mogła w sekrecie wspierać kradzież runy śmierci? A może nawet zaplanować jej podział? Jej związki z czarnymi nożami budzą podejrzenia. Wiemy, że to ona usunęła runę z eldeńskiego kręgu. A jeśli tak, to może był w tym głębszy, mroczniejszy zamysł? Jakie było powiązanie Mariki z Ranni w morderstwie Godwyna? Czy Marika wspierała Ranni w cieniu? Ostatecznie nie wiemy, czy wydała zgodę, ale to ona zniszczyła krąg. Tym samym uruchamiając lawinę konsekwencji, wojen i sprowadzeniem zmatowieńców. To ona przestała wierzyć w porządek, który sama reprezentowała. Czy więc śmierć Godwyna była ofiarą złożoną przez matkę? Czy może ostrze Ranni uderzyło tam, gdzie Marika nie mogła sięgnąć?
Rozdział trzeci. Narodziny Księcia Śmierci. Po jego śmierci Godwyn nie odszedł. Nie był żywy, ale nie był też martwy. Jego ciało stało się źródłem skażenia. Śmierć, której nie przewidziano. Plugawa, obca porządkowi, bezprecedensowa. Zaczęła wypaczać ziemię pomiędzy. Godwyn, niegdyś złoty, w swoim obrzydliwym, groteskowym stanie został ochrzczony księciem śmierci i stał się źródłem zjawiska tych, co żyją w śmierci. Zarodniki, ciała pełne korzeni, zniekształcone twarze. To była nowa forma istnienia. Zimna, gnijąca, wieczna. Ale może właśnie o to chodziło. Zabić Boga nie po to, by go unicestwić, ale by stworzyć coś nowego. Ranni zyskała wolność. Marika doprowadziła do upadku porządku. A Godwyn? On nie umarł. On wciąż rośnie. Czy był tylko ofiarą? Czy może nasieniem nowego śmiertelnego świata?